Znajdujemy się właśnie na Czarnym Groniu w Rzykach, niedaleko Andrychowa. No i jak pamiętacie, wyciągi narciarskie zostały zamknięte, ale stoki nie. Stoki, pagórki, górki nie zostały zamknięte, można po nich śmigać. Dzisiaj spadł fantastyczny śnieg, warunki są świetne. Także zapraszamy Was do zimowej zabawy. Pamiętajcie oczywiście o zachowaniu wszelkich norm i rezonów sanitarnych. Dzisiaj po rozmowie z rzecznikiem prasowym komendy w Wadowicach, panem Dariuszem Stelmaszukiem, dowiedzieliśmy się, że co nie jest zabronione, to jest dozwolone. Pan Dariusz przestrzegał przed tym, żeby właśnie dbać o siebie i o innych, przestrzegać norm sanitarnych, ale śmigać po stokach można.
Jestem tu, bo jest fajny snowpark i jest dużo śniegu.
Ferie to wolałbyś siedzieć w domu przed komputerem, czy jeździć na sankach, nartach?
Mm, Wolałbym jeździć na nartach, snowboardzie, niż siedzieć w domu.
No dlaczego tu przyjeżdżamy? No bo można coś porobić. <laughs> Jest śnieg, napadał, zima się zrobiła, jest snowpark, nie ma wyciągów, bo nie wolno, no ale jakieś atrakcje, sport zawsze lepiej porobić niż siedzieć w domu. <laughs>
Wybraliśmy się, żeby miło spędzić czas w tak pięknych okolicznościach przyrody, <laughs> których nie mamy pod Warszawą.
Mhm. A jesteście, jesteście aż spod Warszawy.
Spod Mińska Mazowieckiego.
Aha. I wybraliście się w góry na ferie, żeby trochę odpocząć i się zrelaksować. Jak to wygląda u was?
No i jesteśmy tutaj u szwagra w gościnie. Szwagier się skrył. No i korzystamy, po prostu korzystamy, że tu jesteśmy.
Mhm.
Także każdy dzień staramy się, o, jakoś tak aktywnie, prawda?
Aktywnie spędzać i bawić się na świeżym powietrzu, to jest bardzo ważne, żeby przestrzegać tych norm sanitarnych, ale przecież ruch na świeżym powietrzu w górach nikomu jeszcze chyba nie zaszkodził.
Jak najbardziej. Właśnie rozmawiamy o tym, że niedaleko na Słowacji ludzie y, szaleją na stokach, na nartach, a u nas po prostu jakby wszystko pomarło. O. Jest stok, jest wyciąg, po prostu strach, strach patrzeć.
No tak.
Przykro, przykro, nie?
Będziecie lepić bałwana?
Y, jak się gdzieś zatrzymamy, to na pewno, bo na razie to chcemy wejść na górę.
Może na szczycie.
Mamy jakiś tam plan, chcemy ten plan zrealizować, także
To super. Ja kończę już, bo cały czas muszę unikać tutaj śnieżek. Dziękuję Wam bardzo, życzę miłego wypoczynku.
Dziękujemy również, pozdrawiamy.
Do widzenia.